O Duchu Przenajświętszy Pocieszycielu, uświęcający dusze nasze, racz nam udzielić daru mądrości, abyśmy poznali i umiłowali prawdę wiekuistą i nigdy dóbr tego świata nad dobro wieczne nie przekładali. Ześlij nam, Panie, Twojego Ducha. O Duchu Przenajświętszy Pocieszycielu, uświęcający dusze nasze, racz nam udzielić daru rozumu, abyśmy poznali, o ile dozwala nieudolność ludzkiego umysłu, prawdy objawione. Ześlij nam, Panie, Twojego Ducha. O Duchu Przenajświętszy Pocieszycielu, uświęcający dusze nasze, racz nam udzielić daru umiejętności, abyśmy się przekonali o nicości swojej i wszystkich rzeczy stworzonych, żebyśmy wszystko odnosili do Boga według uczuć serca Jezusowego i wzgardzili marnościami tego świata. Ześlij nam, Panie, Twojego Ducha. O Duchu Przenajświętszy Pocieszycielu, uświęcający dusze nasze, racz nam udzielić daru rady, abyśmy ostrożnie postępowali wśród niebezpieczeństw życia doczesnego i wypełniali zawsze wolę Bożą. Ześlij nam, Panie, Twojego Ducha. O Duchu Przenajświętszy Pocieszycielu, uświęcający dusze nasze, racz nam udzielić daru mocy, abyśmy przezwyciężali pokusy nieprzyjaciela i znosili prześladowania, na które kiedykolwiek będziemy wystawieni. Ześlij nam, Panie, Twojego Ducha. O Duchu Przenajświętszy Pocieszycielu, uświęcający dusze nasze, racz nam udzielić daru pobożności, abyśmy się rozmiłowali w rozmyślaniu i modlitwie i w tym wszystkim, co odnosi się do służby Bożej. Ześlij nam, Panie, Twojego Ducha. O Duchu Przenajświętszy Pocieszycielu, uświęcający dusze nasze, racz nam udzielić daru bojaźni Bożej, abyśmy pilnie unikali wszystkiego, co by Ciebie, Boże, obrazić mogło, abyśmy bali się grzechu więcej niż samej śmierci z miłości do Ciebie. Ześlij nam, Panie, Twojego Ducha. Do tych darów, Duchu Święty, dodaj dar pokuty, abyśmy za grzechy swoje żałowali, i ducha umartwienia, abyśmy zadość czynili boskiej sprawiedliwości. Ześlij nam, Panie, Twojego Ducha. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Amen.
Tak jak wczoraj, siostry i bracia, obrazowo mówiłem o tym, że sakrament chrztu jest takim ogromnym skarbem, którego się nie da właściwie wyliczyć w kategoriach pieniężnych. Ta cyferka jednego miliona to tylko taka wymyślona oczywiście, ale pokazująca, jak to jest ogromny skarb. I tak jest z każdym sakramentem. Tak jest również z sakramentem bierzmowania. Wielki skarb. Nie da się go wymierzyć w żaden sposób, bo w tym sakramencie człowiek otrzymuje samego Boga. Duch Święty w pełni zamieszkuje w człowieku przez dar sakramentu, którego udziela najczęściej biskup, nakłada ręce na głowę, namaszcza nas olejem i otrzymujemy właśnie dar namaszczenia pełni Ducha Świętego. Już w czasie Chrztu Świętego ten Duch Święty zagościł, uczynił nas świątynią, a przy sakramencie bierzmowania właśnie daje nam wszystkie potrzebne dary. Do czego? Do tego, żebyśmy w pełni po chrześcijańsku dojrzale postępowali. I dlatego praktyka Kościoła, jeśli chodzi o sakrament bierzmowania, jest taka, Kościoła katolickiego, że przyjmują go najczęściej ludzie młodzi, czyli ludzie, którzy zbliżają się do takiego wieku dojrzałości pełnej. Różnie to było w historii, czasem to byli uczniowie kiedyś, to wspominają starsi, że na przykład przyjmowali gdzieś tam w połowie szkoły podstawowej. W naszych czasach to się dzieje gdzieś około końca gimnazjum, a w moich czasach, kiedy ja chodziłem do szkoły, to była gdzieś końcówka szkoły średniej, jeśli dobrze pamiętam. Więc to się zmienia, to jest takie płynne, ale zawsze chodzi o to, żeby to właśnie było takie dopełnienie dojrzałości. Bólem Kościoła jest to, tu muszę powiedzieć taką sentencję, taką myśl, którą słyszałem, że jest taka część, i to pewnie mała, może nawet coraz większa grupa młodzieży, dla których przyjęcie tego sakramentu jest, jak oni to mówią, pożegnaniem z Kościołem. I to rzeczywiście absurd. To jest to, przed czym wczoraj przestrzegałem, że jeśli człowiek coś przyjmie od Pana Boga, a potem to sobie tak jakby chciał odłożyć i powiedzieć, a teraz to zakopię, niech sobie to tam leży gdzieś, bo mi to do niczego niepotrzebne, tak na wszelki wypadek, to mówi się, że to jest potrzebne do ślubu, no to na wszelki wypadek, prawda, to tam ten sakrament przyjmę, ale tak naprawdę to w ogóle nie chcę być posłuszny temu Duchowi Świętemu, ani dać się prowadzić mu w jakikolwiek sposób. Więc mówię, pożegnanie z Kościołem, to zresztą widać dobrze po wielu młodych ludziach, może tu w waszej parafii to jest takie mniejsze środowisko, bardziej zamknięte, lepiej się znać, ale w takich dużych parafiach wielkomiejskich, gdzie jest po kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy ludzi, To kto takiego młodego człowieka zna, to on po prostu przyjmie ten sakrament bierzmowania i od tej pory go w kościele rzeczywiście już nikt nie zobaczy, albo sobie wpadnie od czasu do czasu. To jest oczywiście dowód na świętokradztwo. To, co zrobił taki człowiek, to jest świętokradztwo. Czy on to rozumie, ja tego nie wiem. Ale myślę, że jego dorośli rodzice powinni rozumieć, co on robi. Dlaczego coś takiego robi. Nie wolno sakramentu bierzmowania w ten sposób przyjmować. Ja zawsze mówię, że lepiej wtedy nie przyjmować sakramentu, niż mieć go przyjąć w sposób taki niegodny, wręcz świętokradzki. Bo to mi niczym, w niczym nie pomoże. Ja nie mogę z tłumem, bo idą koledzy, koleżanki, to ja też pójdę do sakramentu bierzmowania, prawda? Bo trzeba, trzeba to zaliczyć, prawda? Mieć tam jakiś świstek, który to potwierdza. Kto uwierzy i przyjmie sakrament, ten będzie zbawiony. Temu Bóg może pomóc. Nie można przyjmować sakramentów świętych bez wiary, bo człowiek, który przyjmuje sakramenty święte bez wiary, grzeszy. Nie wolno, to jest po prostu niedozwolona sytuacja. Kiedy człowiek nie wierzy, tak jak uczy Kościół, nie wierzy w Boga, nie wierzy w prawdy wiary, a zarazem chce przyjmować sakrament święty. I to jest straszne, że w Kościele trzeba takie nauki głosić, że wręcz przestrzegać ludzi, którzy skądinąd są niby katolikami, bo przyjęli chrzest w dzieciństwie, potem byli u spowiedzi, u komunii, ale jeśli straciłeś wiarę, ja nie wiem czemu tak jest, mówię do tych młodych, którym mogłoby się tak zdarzyć, to trzeba powiedzieć nie. Ja nie mogę tego sakramentu przyjąć niegodnie. Tyle uczciwości trzeba mieć, takie minimum uczciwości, że mi nie wolno brać czegoś, w co ja nie wierzę. Nie wolno mi tego robić na wszelki wypadek, bo to jest świętokradztwo. Jak dojrzejesz, jak nagle zrozumiesz, że to jest ci potrzebne, że uwierzyłeś rzeczywiście Panu Bogu, chce, będziesz chciał być Mu posłuszny, to owszem. Ale wróćmy teraz do, jakby do początku. Pan Jezus obiecywał apostołom, powiedział, że są słabi, właśnie, że ześle im pocieszyciela, Ducha Świętego. Ale mówi dopiero wtedy, jak ja będę uwielbiony na krzyżu.